Siemczes!
Witamy was.
Tak, kończymy tam, gdzie żeśmy skończyli. Chyba, jeszcze raz. Zaczynamy tam, gdzie żeśmy skończyli. Czyli teraz Mizon będzie szukał czaszki. No dawaj, cwaniaku. Mówisz, że to taki trudny etap, a nie wiesz, gdzie iść.
No dlatego jest, kurde, trudno. Nie pamiętam już, co tu się robi.
No. Uważaj gazy!
A to mnie ten bije? Aha.
No tak. <laughs> A to mnie bije.
Aha, dobra.
No gdzieś tu musisz dojść, stary, no.
Fucker. So, you think's crazy or just stupid?
Oh, just stupid.
Stupid, crazy. Nie, tu trzeba na kłosy skakać. Oha!
Kurwa.
<laughs> To spuentował. Dawaj po tym. O. Po dzikim pnączu.
A.
No.
Przedobrzyłem.
Czekaj. No nie strzelaj do tego ciapciaka. Ty,
A. Co?
a może po tych skacz, hubach? Wiesz o co mi chodzi? No już jest hubane. No już masz rage'a w razie co? I teraz nie wiadomo gdzieś dalej, no. Czekaj, czekaj. Czekaj, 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 czekaj. No, wyżej dupy nie podskoczysz. Co nie?
Jak nie?
Dobra, i teraz trzeba skoczyć na No! No, stary fart, ale dobry fart.
No.
O fuck.
Musi nie zjebać. No. Jesteśmy.
I już po końcu planszy.
Chyba tak.
That's what all the fuss is about?
I będziemy mieli nową umiejętność.
I to był ten taki trudny etap. <laughs>
The skull just holds the real relic. The eye.
No masz. Oko weszło w nią.
Dobrze.
Lubisz, jak w nią coś wchodzi?
Nie. Ale mamy ten, nową umiejętność.
Oh,
Jaką? Nie mów.
I feel
Sam nie wiem nawet. O, masz.
A. Widok z celownikiem?
it's in my head.
A, zooma mamy. I po co to?
Nie wiem. <laughs>
Ty.
Wow.
Coś się dzieje niedobrego.
No. No to bardzo. O kurde. A, Niemcy przyszli.
Zajebiście, w końcu.
W końcu koniec najgorszego etapu. Tylko jak tam wskoczyć teraz?
Tak. No po tym, pałąku trzeba iść.
<laughs>
Widzisz?
Mhm.
Tylko pamiętaj, że chce ci się żreć.
Pamiętam, pamiętam.
Pamiętasz? Dobra, dawaj. Dobra.
Uf.
Nazwij to fartem, bo skill to nie był.
<laughs> Wcale.
<laughs> No wcale!
Wcale, że tak.
Wcale się nażrij.
Wcale mnie nawalają.
Nie no, ja wiem, stary, ale jak się nażresz, to będzie też fajnie. Co za drops?
Nie wiem.
Fajne. Lubię takie kulki.
Kuleczki. No dobra. A. Aha.
No, no, a, no, okej.
<laughs> Nie rozumiem tego. No ale ważne, że jest już droga.
No. Nie powiem, nie powiem, fajnie, fajnie.
Aha.
Chyba będziesz musiał dzidować.
Tak, to jest ten etap tak jak masz w Max Payne, nie?
Wiem.
No to spieprzamy.
Dziduj. A.
O, już?
<laughs> Podzidowałeś.
Tak szybko?
No, ale zapisz. Dante's Inferno.
Tak. Dobra.
A chyba dalej trzeba dzidować?
Tak.
Tak.
Tylko gdzie? Tam.
Dziduj, dziduj. Najwyżej cię zabiję, no.
Tu? Nie.
Nie wiem.
Tu.
Tak. <laughs> Ambitny dialog się zrobił.
Widlak?
O, bym pojeździł sobie, dawno nie jeździłem.
Tak, chyba nigdy.
Jak nie, jak zdawałem kurs.
No ta.
Całe 15 minut.
To leci za mną?
No a nie?
Leci. <laughs> Dobra.
Ale jakby się dał wziąć widlaka, to by było niezłe urozmaicenie. Ten nie wie, co się dzieje. Już go zostaw, masz rage'a, to po coś.
Wiesz.
Wiem, nie wiem. Coś się odłączyło, słyszałeś ten dźwięk?
No, właśnie tak.
Better get up.
Wow, jak ona jumpnęła.
Dobra jest.
No i jesteśmy u Niemców.
Ja mam nadzieję tylko, że żeś nie odłączył mikrofona.
Ja też taką mam nadzieję.
No ale dobra, miejmy <laughs> nadzieję, że nie, no nie. Już loading kolejny?
Tak.
Stary, szybko te etapy idą. Walls of Jericho. Znajdź wyjście.
No i jesteśmy u Niemców.
No i stary, dobry czas.
Cześć.
Nara.
Ej.
Epic.
Jednym przyciskiem. Lol.
Czujesz respekt?
O, teraz będzie walka z tym wielkim. Tak.
My, you're a big one.
Uwielbiam go.
Mahler, I presume?
Kogoś mi przypomina.
Nie wiem.
He's given up on
Nie wiesz kogo?
Ale ten Wolf ma fajne nazwisko.
Jakie?
Gripen, coś tam, coś tam.
<laughs> Zajebiste. Będziesz go zabijał?
Tak.
Teraz?
Mhm.
No dobra.
Beliar. Beliar.
Zabiję i Beliara, grałem w Gothica.
Ta.
Więc wiem, kto to Beliar, dziwko.
You know which relic Wolf is unearthing in Castle Gestahl right now? Beliar's black seething heart.
Mów coś, żeby nie było cicho.
Po co mu ten kołnierz?
Bo ma grubą szyję.
A.
Albo zimno jest. Przecież niedługo trafimy do zimy. Ty! Bijesz się.
Ty. Jeź. Kurde.
Dobre to było. Nie, bo lampka u mnie tak przygasła w pokoju i trochę było straszno. Ty dobra, tylko że wiesz, co jest najgorsze, że on ma większe szanse.
Czy ja wiem.
Chyba że zadasz mu magicznego puncha.
Nie, to ten punch chyba na niego nie podziała.
Nie mów hop, ty.
No zobacz, już ma połowę ten, ale...
No ale to jest... A ty masz teraz dupsko. Dawaj go, spukał go.
O, o.
Chyba że gdzieś znajdziesz jakichś Niemców, nie?
O, o.
Gdzieś ktoś strzelał.
Wiem. Tam jest, widziałem też go.
Widziałem go. O, o.
Wow.
Dobra, strzelaj do niego ty. Trochę go osłabisz.
Wolny jest.
No jest, ale... Chociaż w sumie na slow jak go zarzucisz, to będziesz miał duże szanse.
No.
O, o.
Aha.
<laughs> Leć na slow motion. Dawaj go od tyłu. Jeszcze może uda ci się rage'a nastukać. No właśnie na slow to jest najgorsze, że to jest wolne.
No.
Ty, ale ta lampka dziwnie się świeci, nie?
Aha.
Lampka mi laguje, spadek FPS-ów ma. No i trochę pokręcisz się, stary, w końcu się...
No zobacz, on nawet ani jednego ciosu nie zada.
No bo on jest zbyt, wiesz...
Lepszy niż tamte trzy głowy potwory.
No.
No już połowa tam rage'a mamy.
Ale to dalej tylko połowa, nie? No zaraz będzie cały. Na pewno na rage'u go zabijesz, nie?
No.
No tak to ciężko będzie. Mogłaby zadać ten kurde cios.
A no.
<laughs> Tak słownie ci opisałem, ale ty wiesz, o którym.
No wiem, takiego. <laughs>
<laughs> Tak, właśnie o tym mówię.
No to tak kręci tym ostrzem, no.
O, właśnie. Zaraz będzie press caps lock to activate blood rage.
Zaraz, teraz, patrz.
No, aktywuj.
No i dobra. Znaczy nie mówię hop. <laughs>
No i do gobla to powtórz.
To jeszcze go nie zabiłeś, to się nie chwal. Dobra, już go zabiłeś, teraz się chwal. Nara.
Mauler. No jeszcze coś będziesz gadał? Po co?
I can't be beat that easily.
No masz. A.
And
Myślałem, że ten, że ucieknie.
Ja też. Ja myślałem, że on przeżyje. O, ostatni? Nie, jeszcze jeden.
Nie. Jeszcze jeden z listy.
Dobra. Wbijaj na upstairs. Szukaj. O.
Ty, jak ja to zrobiłem?
Wcisnąłeś E?
A.
Ta, żarcie przyszło.
Tutaj, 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 tutaj.
Tutaj. I co?
I zaraz chyba koniec etapu.
No ale będzie następny.
Ale w zimie.
<laughs> Już zima?
Chyba tak.
Już teraz?
Mhm. Albo jeszcze jeden ten generał.
Jeszcze.
O, boty. Byliśmy tu.
No byliśmy.
payback time.
Jest.
O, Wolf. Siemanko.
No bo przecież zdąży spierdzielić.
No i to już jest koniec tego etapu, kurde, z Niemcami normalnymi.
No to stary, naprawdę 5 minut, że się nagrał w Niemcy.
A zawsze coś?
Zawsze tak. Stary, to jeszcze zima, to ze 3-4 odcinki, koniec gry.
Ta. Pa, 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 jaki styl.
O, pamiętam to. Save.
Germany.
Niemcy.
U-boot przypłynął. I co?
Aż się zobaczę. No i co? U-boot przypłynął i co?
Sir, everyone's dead. Order from GGG Oberscharführer. Unload the crates. Yes, sir.
Mhm.
Czy możemy już iść dalej? Nie. O, siema.
How did this? In the preliminary GGG headquarters at Falkenberg, a Nazi officer has your next target list.
Mhm.
Nowa lista.
Terminate him and obtain the file.
No nie gadaj.
Tak. Tylko że ta lista będzie szybsza.
A place where vampires were born.
Ej, kurka, aby była scenka, ale kurka scenki nie będzie, bo nie chcę nagrywać.
Once vampires called this place home.
Bo coś się psuje, tak.
Tak, także była fajna scenka, znajdźcie sobie ją gdzieś w internecie.
But now the Germans have
Co wy internetu nie macie. No i dobra.
made some progress, but they're up against are monsters living amongst the vampires.
Mamy ostatni etap, czyli zima, czyli nie pamiętam jak to się nazywa ten kompleks.
Zima.
Ancient
Kompleks zimowy.
Jakoś się na G nazywał, ale dobra, nieważne.
where in isolation they evolved into perfect
I co? Ostatni bastion Niemców.
Tak można powiedzieć w tej grze.
Tak. Teraz jest druga lista w ogóle tych, ale to jest szybka lista, bo oficerów jest dużo.
Investigate and with it any advancements the Nazis might have.
Tak, za chwilę zabijemy trzech.
I have a new target list from the Brimstone Society and an official objective to stop Wolf.
Potem kolejnych trzech. A potem ilu? Trzech czy chyba.
Tak, cały czas trzech.
Wolf already has Beliar's teeth, ribs, hand, and an eye.
Aż się skończy lista cała. A potem Wolf i koniec.
Now he's got his black heart hidden somewhere in this castle.
Wolf i dodatek.
Super Wolf. Dobra, nie spoileruj.
He wants to Beliar and himself.
I dodatek.
I dodatek DLC. <laughs> DLC do BloodRayne'a.
The devil, maybe even the devil. Wolf can't control this kind of power.
No Wolf, o wilku mowa. <laughs> Przecież Wolf to wilk.
If Beliar controls it, we're all in big trouble.
<laughs> Dobra, nieważne.
500 years ago, you
Powiedziałeś to dosłownie o wilku mowa.
Tak.
almost killed me. I intend to pay you back.
No.
Co no?
Także samochód przyjechał. My jesteśmy.
Interesting.
W samochodzie.
Papers.
<laughs> Papsy.
Let me see your paper. Dunk.
Dank.
Right through.
Dobra.
Thanks for the ride, but
Let's go.
Eliminuj oficera. Zabrało się zacięcia. Tniesz po kosztach, stary.
Ty.
Ty nóżek nie miał.
No.
Dobra, idź killaj oficera, ty.
Czekaj. Ten mnie wkurwia.
Jetpacka walniesz sobie jeszcze?
No.
No.
Ich to nie lubię.
Nie no, <laughs> kto ich lubi, ty?
Jest pierwszy.
Nie masz rage'a jeszcze?
give me that.
Już mam.
Ale już masz. Myślałem, że najpierw zabijesz jego towarzyszy.
A nie żyją?
No, jeden tak.
O, patrz.
No zaraz go dobijesz.
Szybko.
Dobra, czekaj, stempel musi być. Przybite? Przybite.
Dobra. Tadek se pójdę. A sam.
No idź sobie, słuchaj, a co?
A co się będę?
Co, już idziesz od razu do kolejnego oficera?
Ty, pa. No.
No dobra. Znowu żeś sobie postał. No tak, Rage'a masz.
Wow!
Panzerfausta, uważaj. Włączaj.
Czekaj, najpierw tamtego zassę. A, zassałem.
Nie uda ci się go Dobra, włączaj Rage'a, ty.
Nie.
Okej. Dobra, włączaj Rage'a.
Nie, bo mnie zabije. Czekaj, czekaj, jakoś to. Inteligentnie, tak chuja.
<laughs> Wiedziałem, że się skończy na włączeniu Rage'a. Dobra, weź oficera. Jakbyś zastał oficera, to by był hit. No ale nie trzeba, to nie trzeba.
A chyba da się.
No chyba też mi się tak wydaje.
A nie trzeba.
To nie.
Andreas. Oh yeah.
No, nowy atak.
Level 5.
Dobra. Szukaj ostatniego gałgana.
Hej! Przypominam, że masz mało HP.
Wiem, właśnie dlatego szukam.
Szamy szukasz?
Tak.
No, prawdziwej szamy nie znajdziesz w lesie. Gdzie ty idziesz?
Gdzieś tu był.
Co? Dawaj, idź. Cię nie zabiją.
Słyszę go. Walić. Aha, aha, aha. Aha.
Widziałem tam klasyka. <laughs>
Też widziałem, ale muszę się rozproszyć.
Nie, potrzebujesz żarcia, stary, ewidentnie.
Przyjdzie to któryś?
Nie.
Nie? Czekaj, czekaj. Jestem jak te łoś.
No idź, stary.
Tam jest klasyczny. A nie, to oficer. Fuck. Fuck, fuck. O. O! Jesteś.
<laughs> Gówno ci to dało.
Aaaa.
Nie, to slow. Dawaj. Dawaj, na plecki, wskocz mu.
Musiałem go ciachnąć, bo by zablokował się.
Dawaj na slow. <laughs> Dziko tak.
No.
Dobra, tylko szefu ci został teraz. Szefa też na slow możesz. No byś ty tak, wiesz, a spróbuj go zasać.
O!
<laughs> I co z oficera?
<laughs> To ale ile HP daje?
No. Z oficera się nie da? Wszystko się da.
Lam Games zawsze daje radę.
Zawsze da radę.
Kolonel.
Kolonel zaliczony.
Aha.
No, ekipa przyjechała.
No.
Co to było?
<laughs> Nie wiem. Ale fajnie rozczłonkowało go.
Lubisz członki?
Nie.
<laughs>
Członkinie, tak.
Członki, nie?
Tak.
Dobra, wbijaj tam.
Tu?
Tak. Ciśnij jeszcze jeden.
Dobra. Tak, to.
Tak.
To.
No. No i trzech oficerów kolejnych.
O.
Masz rage'a, ty szukaj pierwszego.
Pa, pa, pa.
Pamiętaj, że masz dużo pukew, ale nie, lepiej oszczędzaj.
Ta.
Zawsze się przydadzą.
Dobra, teraz ktoś.
Dobra, jest już gdzieś, już dwóch, już trzech.
Trzy.
Już nie, no dawaj po lewo tam był, dobra, to nie.
<laughs> Tutaj?
No gdzieś tu na piętrze. Czy gdzieś.
Czekaj.
No, ktoś tu strzela na ewidentnie. What the kurwa fuck?
Kto to jest?
Yeti.
Ja to tak powolno tam chodzi gra.
No bo tak jest.
Ej, ja nie chcę się z nimi bić, ale oddawaj.
Oficera ci...
Hey! That's my target!
No, dawaj, zasij sobie coś.
A. Cześć. No.
Ej, stary, <laughs> zajumał ci oficera, ewidentnie.
No nie?
Dobra, to szukaj kolejny. Dawaj, na górze gdzieś coś.
A, nie doskoczy.
No to schodami.
Tu, da radę?
Nie, no tędy.
O. Tu, tu, tu.
No tam. Zachciało się Niemców zabijać, ty.
Sam się zabije.
Wiem, bo granata se rzuci pod dupsko pewnie. No prawie, prawie.
Nie? A tutaj chyba wejdziemy?
Ta.
Ja. Pff. I.
No.
Lol. Nie.
No jak, niedobrze.
Nie. Tu byłem.
Byłeś tu? Ta.
No.
Ty no? <laughs> Gdzie masz iść? Ty, jeszcze w lewo masz iść.
No, idę właśnie.
Shouldn't play with guns. Someone's gonna get hurt.
No dawaj tutaj do main door.
Tu, tu, tu.
Na górę tam były drzwi. Drzwi. <laughs> Na górę drzwi były. Yeti.
What the f...
No przecież Yeti zabijesz.
Co? Aha.
Już po Yeti. Ten myślał, że nie wiadomo co.
No, wiesz.
No wiem.
Warto było...
O.
A, to z tym dzwonem będzie.
Ta.
O, chciałem cię zassać.
Masz pozasysane. No kurde.
O.
Wszystko pozamykane.
Jakoś to się...
No tak. A oni są na dole teraz.
Dostać. Wiem, o to chodzi.
Nie wiem, co ty robisz, ale...
Ale ja wiem. Pyk, pyk.
Na dzwonek, te?
Do gabloty powtórz.
Nie, no dobra, stary. Może i masz rację, może i nie masz racji.
Dobra, czekaj. Szczur.
Co ty robisz?
Chcę się wydostać. Fuck.
A nie da się tego okna rozwalić?
Fuck Cheetos. O.
O!
Uff.
O!
Dobra.
Dobra.
Coś z tym dzwonem było, ale nie pamiętam.
Coś było. A może wystarczy w niego strzelić?
Albo uderzyć. Albo fuck you. Gumba, fuck you.
Dobra, stary, bo umierasz.
Wiem.
Nie to, żebym był niemiły, ale...
Dobre bronie mają.
Ty też możesz strzelać, wiesz? No. Dobra, stary. Zabijesz ich? Kogoś tutaj coś?
Tu coś jest?
Bo oni wszyscy są na dole, a ty się czaisz tu na górze.
No właśnie muszę zejść na ten dół. Bo inaczej nie zejdę jak przez tą dziurę, co dzwon zrobi.
Czyli stary dzwona się musisz wyzbyć.
Tak. Chyba.
Ta, weź strzel w tego dzwonka po prostu.
Czekaj.
No właśnie, wyrżnij ich.
O.
No. No.
No wiem. No i teraz na dół.
Skicowszy. Dobra.
No i jesteśmy w środku.
No dobra. Ale dalej nie ma typu.
Czekaj. O.
A. Co mnie?
<laughs> Co cię strollował?
Co mnie strollował? Dobra. Zasij sobie trochę.
Tu będzie zaraz pierwszy.
Wiem. Widzę, bo punkcik mocny się robi, nie?
Gdzieś. Nie to chciałem. O.
No widzę, widzę, stary. Widzę.
Już widzisz, tak?
Tak.
Dobra. To idziemy tam.
O tu.
Cześć. Ja chcę cię zassać.
Na slow musisz.
Co ty tak na bok biegniesz?
Dobra.
Huo.
No. No tak mało efektownie rozwalasz ich teraz, ale...
No.
No ale no nie powiem. No niech tak będzie.
Niech tak będzie.
Niech tak będzie, dobra, dawaj. Także to jest. Teraz tak, kolejnego. Drugi jest jeszcze niżej.
Pysk szmato, bo ci nakopię. Ty, chyba błąd popełniłem.
No chyba poleciałeś za nisko.
Fuck!
Co, znowu wracasz się?
Ta.
No to fajnie. Stary, naprawdę urzekła mnie ta historia.
Spoko, to będzie już szybka runda.
Aha. No tu jest.
No ale są drzwi zamknięte, chyba. Albo nie.
Ta. 5 razy. No i pewnie tu za tym. No i jest. Skapsuj. No tu trzeba trochę się nakopać. Nie powiem. No jest. No wilku mowa. Chociaż to nie wolf.
O!
Stary, ten nowy atak.
Dobry.
Ten nowy atak wymiata. Ile Yetich.
No.
<laughs> Jeszcze Yetiego na koniec, dobra. Stempel.
Teraz gdzie? Na górę.
Wyżej. Coś tam, coś tam, support.
Coś tam open.
Stary, my nie mamy w ogóle pojęcia o tej grze. <laughs> To jest...
Trzeba Niemców zabijać tyle.
Got you here. We'll be there in a minute.
Dobra, idź, Ingensen Cathedral.
Nie wyjdę tędy.
No nie. Pewnie musisz tam na górę wskoczyć, gdzie był dzwonek.
No właśnie, ja nie wiem ten, bo tam była ciut scenka, właśnie oni wychodzili stamtąd, ale nie wiem, gdzie to miejsce jest.
Dawaj na górę, tu możesz wskoczyć na górę nawet. No tylko, że nic ci to nie da, ale No nigdzie, żartowałem, idź.
Gdzie? Ale gdzie na górę? Ech.
Idź schodami.
To twoje żarty.
No, bujaj się, porywczaku. Hej! Dobra, dziduj na upstairs. Chyba dobrze idziesz, bo się dużo ich narobiło.
No. Nie, dobrze, to w tamte drzwi muszę wyjść.
No bo nie masz w sumie wyjścia, bo punkcik nawet tam każe iść. Nie, trochę postać też jest spoko.
No.
Już, już, już. No tych blokaczy to ja nie lubię.
No.
Z pistolsa. No. Dobra.
Będzie mnie denerwować.
Będzie. Save i kończymy epo.
Czy to jest to, o czym ja myślę?
A...
Czy to jest ten etap? Tak, to jest ten etap.
Z mechami.
Uhu, masz przejebany, człowieku.
Dobra. Ale to już zobaczą za tydzień następny, także wiecie co.
<laughs>
Cześć, nie?
Na razie wam.